Cześć, Basia z tej strony, witam Cię serdecznie na moim kanale DENK Anders. Dzisiaj przychodzę z bardzo ciekawym tematem, jak widzicie w tytule, jak w pół roku po działalności na Amazonie rzuciłam swoją pracę. Temat bardzo interesujący, bardzo ciekawy i chciałabym jakby pokazać Wam, jak tak na dobrą sprawę punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Chciałabym też trochę nauczyć i zasiać potrzebę takiego krytycznego myślenia. Sama na samym początku oglądałam masę takich filmików na YouTubie anglojęzycznym i bardzo często zastanawiałam się, czy to naprawdę jest taki biznes, że w sześć miesięcy można rzucić swoją pracę i żyć tylko i wyłącznie z tego, jak to ludzie robią i jak to jest możliwe. Więc tak, chciałabym Wam przedstawić trochę faktów, jak to wyglądało faktycznie w moim przypadku. Sami ocenicie, czy mogę na dobrą sprawę w ten sposób to nazwać, czy nie, tak? Więc jak pamiętacie z moich pierwszych filmików, w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku zakładamy własną firmę. Oficjalnie, tak? W marcu dwa tysiące osiemnastego roku nasze pierwsze produkty dotarły do magazynów Amazonu, są wystawione online i ludzie mogą kupować, tak? Marzec. W czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku, jak pamiętacie, wtedy mieliśmy naszą pierwszą sprzedaż. Ludzie kupili nasze produkty. I teraz w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku kończy się mój kontrakt tutaj na uczelni, kończę swój doktorat i nie szukam innej pracy, nie jestem tym zainteresowana i na dobrą sprawę nie podejmuję żadnej pracy zarobkowej. Więc mogę powiedzieć, że tak, rzuciłam w sensie takim, że odcięłam się od pracy na etat. Nie pracuję już na etat. Ale czy to naprawdę ma miejsce? Czy mogę tak powiedzieć? Czy mogę powiedzieć to, co by mnie bardziej interesowało, czyli to, czy ja żyję i utrzymuję się i jestem w stanie opłacić wszystkie swoje rachunki z, e, tylko i wyłącznie ze sprzedaży na Amazonie? Nie. Więc jak to wyglądało faktycznie? Tak, kończę kontrakt w sierpniu dwa tysiące osiemnastego roku. Rozmawiamy z Pierrem i decydujemy się, że tak, dajemy swoje siły w, w kierunku stworzenia tego biznesu online, więc musimy niestety, ale zainwestować dwie rzeczy: czas i pieniądze. Bez tego, no niestety nie ruszymy szybko do przodu. Więc zdecydowaliśmy, że w porządku. Ja nie szukam pracy na etat, nie będę zarabiać na etat, tylko będę korzystała przez rok z Urzędu Pracy, z pieniędzy, które płacą, płacą z Urzędu Pracy tutaj w Niemczech, z racji tego, że pracowałam już wystarczająco długo i ubezpieczenie w, w momencie stracenia pracy było na tyle wysokie, że po prostu e, mieliśmy dodatkowy jakby dochód i potem zobaczymy, co dalej, tak? Więc przez cały rok, od sierpień dwa tysiące osiemnastego do sierpień dwa tysiące dziewiętnastego mam Jakby pod-, pobieram pieniądze z Urzędu Pracy. Potem zdecydowaliśmy, że faktycznie nadal nie stać jest nas na to, żeby jakby utrzymywać się tylko i wyłącznie z Amazonu. Więc od września dwa tysiące dziewiętnastego roku tak, zatrudniliśmy mnie w naszej firmie na umowę o pracę po to też, żebym posiadała, żebym miała ubezpieczenie zdrowotne i te wszystkie ubezpieczenia, które są tutaj potrzebne, ale głównie chodzi o zdrowotne, żeby na wypadek, na, w momencie jakiegoś wypadku, czy jak potrzebuję iść do lekarza, żebym po prostu mogła iść, nie musiała za wszystko płacić. Em, więc na takie najniższe wynagrodzenie, e, jestem zatrudniona w naszej firmie. E, i te pieniądze i tak po prostu robią kółko, tak? Bo one są przelane z, mojej, z naszej firmy na moje konto, a potem ja i tak przelewam je do firmy, jeżeli potrzebujemy je zainwestować. Więc w dalszym ciągu nie, by, nie, nie, byli, nie byliśmy w stanie po prostu jakby żyć tylko i wyłącznie z tego. Co więcej, w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, czyli teraz niedawno, e, zdecydowałam się na to, że podejmę taką pracę online i pracuję w supporcie. E, to są, to na początku miało być tylko i wyłącznie dwie godziny dziennie, teraz czasami przeradza się to w trzy, cztery, momentami muszę być i pięć godzin dziennie, gdzie odpowiadam po prostu na, na pytanie ludzi, tak? E, tylko i wyłącznie po to, żeby zwiększyć nasz budżet na inwestycje, ponieważ nie da się bez tego prowadzić budżetu. E, budżet, nie da się bez tego prowadzić biznesu, tak? I mam nadzieję, że tak, mój przykład pokazał Wam i to, że pokazuje jakby z tej z drugiej strony, jak to wszystko wygląda tak faktycznie, tak naprawdę, naprawdę rzeczywiście, że, żeby nabrać trochę takiego krytycznego myślenia do tego wszystkiego, co się wokoło widzi, co ludzie mówią i tak dalej, żeby zacząć zadawać sobie pytania, dobra, jak to jest faktycznie możliwe, jakie to są koszty. Nawet na, w tym momencie chciałabym Wam przedstawić książkę Insane Michała Pasterskiego i tam jest bardzo cudowna definicja krytycznego myślenia. Pozwolę Wam sobie przeczytać to dokładnie z tej książki, gdzie Michał mówi: otwartość nie oznacza bezmyślnego brania za prawdę wszystkiego, o czym ktoś napisze. Otwartość polega na wycofaniu swojej oceny do czasu, gdy sam czegoś nie sprawdzisz na własnej skórze. Nie myślisz więc, że coś na pewno nie zadziała, ale nie myślisz również, że coś na pewno dzia- zadziała. Krytyczne myślenie polega na podważaniu tego, co twierdzi autorytet. Dlatego namawiam Was i sama nauczyłam się to z perspektywy trochę czasu, żeby właśnie poddawać analizie to wszystko, co widzimy, co słyszymy i żeby zdać sobie sprawę, jak ważne jest zmienienie tej perspektywy. To nie oznacza, że ktoś mówiąc coś, że nie wiem, osiągnął taki sukces, nie miało miejsca, albo że po pół roku nie pracował na etat i utrzymywał się tylko i wyłącznie z Amazonu, albo, albo, albo że ktoś powie, nie pracował na etat. To jest prawda.
Ale to nie jest cała historia, to jest wszystko jakby wyciągnięte z jakiegoś kontekstu, więc miejmy to też w tyle głowy, że w momencie, kiedy my jesteśmy w tej sytuacji i my próbujemy jakby powielić ten sukces, że to może nie do końca wszystko wyglądało w ten sposób. Bo tak, mogę powiedzieć, że po pół roku nie pracowałam na etacie, rzuciłam pracę na etacie, ale to nie jest cała historia. Więc trzeba się zastanowić, czy mamy jakby wszystkie fakty, czy mamy wszystkie informacje, żeby ewentualnie coś krytykować albo żeby coś jakby myśleć, że super, super, dam radę. Więc podchodźmy z takim punktem widzenia, że dobra, jak to, jak to wygląda z innej strony, albo analizujmy po prostu też, co, co ktoś mówi. Ja nie twierdzę, że nie da się tego zrobić w pół roku, że nie da się być niezależnym i żyć tylko i wyłącznie z Amazonu. Da się. Ale te dwa podstawowe punkty, o których wspomniałam, czyli czas i pieniądze na inwestycje. Czas, żeby to wszystko po prostu wcielić w życie. W dodatku jak jesteśmy początkujący, żeby się tego nauczyć, żeby zrozumieć, o co chodzi, żeby przeanalizować, żeby nawet popełnić swoje błędy. A potem inwestycja. Nie da się po prostu, no nie wiem, robić sprzedaż, yy, powiedzmy, nie wiem, sto tysięcy w ciągu miesiąca, czy nawet i w ciągu pół roku, jeżeli nie masz wcześniej, no, mniej więcej trzydzieści tysięcy do zainwestowania w sam produkt, już nie mówię o innych dodatkowych kosztach. Więc analizujmy po prostu wszystko, co widzimy, co słyszymy i ewentualnie jak przechodzimy przez tą drogę, to wtedy to, co mówił Michał Pasterski, jak przechodzimy to na własnej skórze, to wtedy rozumiemy, a dobra, ktoś mówił to z takiej perspektywy albo z takiej perspektywy, tak? A ktoś miał dostęp do, yy, nie wiem, yy, nawet szkolenia jeden na jeden, czyli ktoś miał mentoring z kimś, kto już odniósł ogromny sukces na, na Amazonie, za co musi też zapłacić pieniądze. Miał super pulę do zainwestowania, wiadomo, że ruszy szybciej. Jak ja, co nie wiedziałam <laughs> nic na ten temat, musiałam się uczyć wszystkiego od zera, miałam ograniczoną pulę oszczędności, które mogłam zainwestować w dane produkty. Więc yy, sami widzicie, jak to wszystko można, można rozważyć, jak to wszystko można przedstawić, jak to wszystko można przeanalizować. Dlatego proszę, żebyście próbowali na samym początku, bo to nie jest jakoś super proste. Ja sama, sama kiedy oglądałam takie filmiki, to myślałam, je, yeah, ekstra, super możliwe, albo, albo nie, no, no przecież to się nie ma po co kłamać. I tak, to nie jest kłamstwo, tylko bo to jest po prostu jakby część historii, która dla danej osoby była najważniejsza. Ja ogólnie jestem taka dość logiczna i lubię wiedzieć wszystko od A do Z, lubię skupić się na danych, na liczbach, jak to dokładnie wygląda, dlatego dla mnie jakby to jest istotne, czyli wszystkie dodatkowe wątki poboczne i staram się Wam po prostu to przedstawić, jak to wygląda Z takiej drugiej strony, z całkiem innego <laughs> punktu widzenia. Mam nadzieję, że, że Wam to po prostu pomogło. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zadajcie je w komentarzu. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście kliknijcie łapkę w górę. Dziękuję bardzo i pozdrawiam. Zapraszam na następne filmiki. Pa!